Część główna. Bitcoin wzrósł znowu, widzisz? Zarobiłem dzisiaj dziesięć tysięcy złotych na Bitcoinie. Ja pierdolę. Słyszysz?
Ello przesyła dwa złote i dwadzieścia
Ty do mnie mówisz?
No tak, no dziesięć koła właśnie.
osiem groszy. Siemano panie Rafale, byłeś kiedyś w Nowym Sączu?
Przed sekundą zarobiłem dziesięć tysięcy.
Jeżeli wiesz gdzie to W G L, a jak nie to
Bitcoin mi urósł.
Wow, gratulacje.
odwiedzisz, pozdrawiam.
No. Ile masz lat?
piętnaście.
Jak chcesz, możemy dziś razem wyjść na jakąś randkę i te pieniądze jakoś wydać.
Nie, mam swoje.
Masz dziesięć tysięcy na koncie?
Nie, na tyle nie mam.
A ja mam. A jak ci na, a jak ci na imię?
To dobrze. Ola.
Ola. Kurde, szkoda, taka młoda Ola jesteś. Tak szczerze, to bym cię popodrywał na te dziesięć tysięcy, a tak to... Bo ja mam dwadzieścia trzy lata, to za stary jestem chyba.
Nie. To osze. Co?
O, mama przyszła!
Co ty, Takefuna znalazłaś?
Co znalazłam?
Takefuna.
Kto to jest?
Streamer.
A co, jestem na streamie?
Bo oglądałem jego, cię zobaczyłem.
No to twój brat jest?
Kto to jest?
No, siema. Oglądałem streama, jak patrzę moja siostra.
Elo.
Mówię, co jest?
Jestem!
Mówię, co jest grane?
Serio jestem na streamie?
No. Pięć koło osób cię ogląda.
Ile to?
Powodzenia.
<laughs>
Pokaż.
W jakim szoku ciężkim w ogóle.
Ona nigdy sławy nie miała.
Nie!
<laughs> Ale jaka przerażona w ogóle.
Przeżyj to. Nie no.
Przeżyj to sam.
Popłakała się dziewczynka, ja lecę, pa.
A, a ty ile masz lat, byku?
A, ale co, co on robi na tym tym?
osiemnaście, ja jestem jej bratem. No chodzi sobie na Omegle i drze się na dzieci, tak jak ty.
A, aha.
Ja! No, no serio, taką mi antyreklamę robisz przy siostrze.
No.
W którą na rocznik jest?
Nie no. Ona jest zero, jesteś zero pięć, nie?
No.
Czyli zamiast powiedzieć jej, że nie wiem, jakieś prace naukowe kurwa piszę, czy na przykład, nie wiem, opowiadam, opowiadam o ekonomii, to ty mówisz, że ja na dzieci krzyczę.
I on to nie kręci. No ale jej to nie kręci.
A co ją kręci?
Ją.
Pokaż to mi. Włącz mi to.
Nie, nie włączę ci. Ona, cicho.
A co, co?
Ona musi to powiedzieć.
A co ona lubi?
Co lubisz? No co lubi?
Ja?
Chłopów z lożkami.
Z Lubisz chłopców z lożkami?
Niekoniecznie.
No.
Niekoniecznie.
Ja, ja też tak mam, że ja mam, ja mam taką słabość do włosów kręconych, nie wiem czemu.
I lubi starszych.
No, ładne.
A to prawie, ka prawie każdy lubi starszych, już zawstydziłeś się totalnie teraz.
<laughs> Dobra. No wiem, no to był, jestem jej bratem, to jest mój cel. Lecę. Trzymaj się, takefun.
Siema, ale a, aż mi jej szkoda, że ty taka zawstydzona teraz jesteś. Zakłopotana.
No. Trochę. Drzwi!
<laughs> Drzwi.
No.
Aż się cała czerwona zrobiłaś. <laughs>
No, nie wiem, ale serio jestem na jakimś streamie?
No jesteś.
Ja pierdolę.
Nie no, nie przeklinaj w tym wieku.
No dobra, to nie będę. A ile osób to ogląda?
Szko... No, mało teraz, wiesz? Pięć tysięcy.
Mhm.
No.
Super.
A skąd w ogóle jesteś?
E, Kujawsko-Pomorskie.
No ale patrz, szukaj pozytywów, być może poznasz swojego chłopaka na tym streamie. Może nie mnie, bo jestem za stary niestety, a szkoda, żałuję.
No, tro, troszkę tak.
Znaczy, to nie ja jestem za stary, tylko ty za młoda, tak? To tego zacznijmy.
No to, to też prawda.
Tak, to prawda. Ale może jakiś inny się znajdzie, który... Chciałabyś kogoś pewnie poznać.
E, czasami.
A masz gadu-gadu?
Nie.
Nie masz gadu-gadu. A Skype'a?
Nie. Nie.
Nie masz gadu-gadu ani Skype'a? W jakich ty czasach żyjesz?
Nie, mam, mam, nie wiem, Instagrama, Snapa, cokolwiek.
O, to może, może Snapchata podasz i się z kimś poznasz.
Mogę Instagrama.
A czemu nie Snapchata?
No bo ja wtedy nie wiem, kto to jest i tak nie wiem.
No i właśnie widzisz, i to jest dobrze, bo dzisiaj dziewczyny mają ten problem, że strasznie patrzą na wygląd. Przez to sam jestem singlem. Ale w momencie, w którym dasz najpierw mężczyźnie się wypowiedzieć, poznasz go, zobaczysz, on zainteresuje ciebie swoją osobowością, to dopiero wtedy powinnaś patrzeć na wygląd. Dlaczego tak uważam? Bo jak ja kiedyś się G G używało i tylko jak używałem gadu-gadu, to umawiałem się na randki z dziewczynami. Od kiedy korzystam z Tindera albo z Instagrama, to żadna dziewczyna się umówić nie chce. Trzeba patrzeć na osobowość w pierwszej kolejności.
No dobra, ale jakbym na przykład, nie, nie wiem, kto to jest, to może być jakiś stary dziad, tak?
A stary dziad to takiego wieku się zaczyna?
No w sensie wiesz, o co chodzi, no.
Że jakiś pedofil?
No.
Nie, mnie pedofile nie oglądają raczej.
<laughs> Okej.
Tak mam nadzieję przynajmniej taką, wiesz, tak szczerze. Oby.
Też mam taką nadzieję.
Poza tym ja, ja się boję podawać ludzki, ludzi Instagramy, bo ja wychodzę z założenia, że ktoś się wybije i mnie wtedy, wiesz, wypchnie z rynku. To może zrobimy w ten sposób.
Mhm.
Wiem, jak zrobimy, bo ja, ja, ja jestem biznesmenem i zrobimy tak. Jak mi dobiją sześćdziesiąt tysięcy trzysta, brakuje tylko siedemset osób, wtedy podamy twojego Instagrama, żeby mogli cię podrywać, co? Taki deal. Jak mówisz?
Dobra, dobra.
Dobra, tu macie mój Instagram, Instagram w opisie. Dobijcie, brakuje sto osób, jak dobijecie Instagrama, podajemy Instagrama tutaj tej ładnej, młodej dziewczynki, żebyście mogli się poznać, ale z góry mówię, jak któryś stulejarz będzie mówił niecenzuralne teksty do tej pani, to masz, nic ci w sumie nie zrobię, ale jesteś chujem. Yy, zachowujcie klasę, małe chamy. No jak mi dobijecie Instagram? O kurwa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaki uśmieszek od razu jak mnie zobaczyłyście.
No pewnie.
No to jednak chyba spodobałem się. Albo, ro- albo ryjem rozśmieszyłem, też jest taka opcja.
No tak. Nie.
Mm, No, no nie.
No jednak, jednak chciałaś dopierdolić dla pana Rafała.
Chciałam, ale będę miła.
Ale panie Rafale, proszę się nie obrażać.
Będę miła. Panie Rafale.
Chciałem, ale się powstrzymałam, tak?
Po prostu widać po mnie, że często dostaję takie punche na łeb i stwierdziłaś, że będziesz tą milszą.
Tak.
Nie.
Nie, ale ogólnie jestem bardzo wredna ogólnie dla innych, a pan...
Wiem, widać, widać po tobie, jaka jesteś sukowata, wiesz? Po twarzy, to da się przeczytać.
No, jestem taka sytuacja, naprawdę.
Ta, ta druga jest milsza troszkę, tak mi się wydaje.
Nie, to nieprawda, ona jest wredniejsza ode mnie.
Zależy dla kogo.
Zależy dla kogo? To znaczy, jakbyś rozwinęła myśl? Zależy od wyglądu czy zachowania.
Um, nie, nie, od zachowania.
Od zachowania.
Okej, to co cię, co cię drażni na przykład?
Um, jak ktoś tak na przykład strasznie dużo głośno gada, w sensie tak, tak cały czas nawija, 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 to już tej osoby nie lubię. To jest takie...
To ja taki nie jestem.
No, to jest takie. No to dobrze.
To dobrze. A że ja na przykład ja też jak jestem wredna, to też nie dlatego, że, że ktoś tak wygląda, tylko właśnie przez jego zachowanie. Też nie lubię osób, które się strasznie popisują, bo mnie to strasznie irytuje, albo właśnie jak drą mordę.
No ale no mężczyźni się popisują, bo tak widzą takie piękne kobiety jak wy, to muszą jakoś zaimponować, zwrócić na siebie uwagę, tak? Ja też na przykład, czym mogę, czym ja mogę kobiecie zaimponować? Matury nie mam, na studia nie chodzę, to wiadomo, to siłą rzeczy. Pieniędzy, no pieniądze mam, no mam trzy tysiące na koncie, nie kłamał, bo mam. Natomiast yy, prawo jazdy dopiero co zdałem, no też nie miałbym czymś zaimponować, więc muszę jakoś zwrócić na siebie uwagę. A ile macie lat w ogóle?
piętnaście.
piętnaście macie, kurwa?
No.
Jezu, wy wyglądacie na stare rurska. Wy coś się wymalowałyście, że myślałem, że macie z dwadzieścia.
Ja mam tylko pomalowane rzęsy i kreski. Nie mam nic więcej na sobie.
Serio masz piętnaście lat i już się zachowujesz w taki sposób arogancki? No nie, dlaczego? Co cię tak skrzywiło?
Moja rodzina.
To co ci robili?
To nie jest temat na dzisiaj, to po pierwsze. Po prostu to jest mój sposób na bronienie się przed fałszywymi osobami, też jeżeli ich za bardzo nie poznałam.
O! I to mi się spodobało, co teraz powiedziałaś, dlatego że ja, ja, to jest moja teoria, być może potwierdzisz. Dziewczyny często są takimi właśnie wrednymi sukami, które udają, że nie mają w ogóle żadnych empatii, emocji w sobie, dlatego że boją się, że ktoś to wykorzysta i je skrzywdzi.
To prawda.
No tak, to prawda.
Ale nie uważasz, że jest to odrzucające, no bo jak chcesz poznać wartościowego mężczyznę, który... który...
Ja już poznałam wartościowego dla mnie mężczyznę, w sensie chłopaka, chłopaka.
Chłopaka, chłop, chłopaka. Ile ma lat?
Jest w moim wieku.
No to dzieciaka, nawet nie chłopaka. Poznałaś wartościowego dzieciaka.
No jest, no dobra, można tak powiedzieć.
Się zacznijmy od tego, że jeżeli chłopak jest wartościowy, to widać to od razu i nie ma potrzeby bycia dla niego wrednym.
Mhm.
Okej, a czy ja wyglądam na osobę wartościową?
Myślę, że tak.
Yy, tak, ale też pan wygląda na bardzo miłą osobę.
Dziękuję. Że ja wyglądam na bardzo miłą osobę? A powiem ci, że w ogóle się nie pomyliłaś, masz sprawne oko. Faktycznie masz jakiś taki dar, yy, dar po prostu przewidywania, jaka dana osoba może być. Jestem bardzo miłym człowiekiem. Tylko ja przez to często po dupie dostaję, bo ja nie potrafię na przykład powiedzieć kobiecie, nie wiem. Miałem dziewczynę ostatnio. Zerwałem z nią dwa miesiące temu. Właściwie to nie dość, że rujnowała nas finansowo, to jeszcze rujnowała nasze, nasze płytki w kuchni, dlatego że tak się roztyła, że naprawdę rozwaliła płytkę. Ona ważyła siedemdziesiąt dziewięć kilo już, a miała metr sześćdziesiąt dwa. No naprawdę była takim już małym hipopotamem, ale ja nie miałem serca powiedzieć jej, że jest grubą rurą, bo po prostu nie potrafiłem. No i wiecie, jak z nią zerwałem? Po prostu zadzwoniłem do McDonalda, że mają dostaw na mnie robić na chatę. Serio wam to mówię. I jak się dowiedziała, to sama ze mną zerwała.
O ja cię.
Ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że ja nie potrafiłbym dziewczynie jakichś wad wymienić. Nawet gdyby mnie zdradzała, to chyba by jej uwagi nie zwrócił, bo uważam, że jest wolnym człowiekiem i może robić co chce.
No ale bez przesady, jednak związek to jest zobowiązanie i nie można kogoś zdradzać, nawet, no w ogóle nie można.
No tak.
Znaczy wiesz co, to zależy tak naprawdę, bo na przykład ja byłem z nią od osiemnastego roku życia, mam teraz dwadzieścia dwa, więc w sumie cztery lata.
Takie.
I to była moja pierwsza partnerka seksualna. Nie wiem, czy takie rzeczy są za wami, czy przed wami, no ale... O, jak się uśmiech... jak się uśmiechnęłaś, to wszystko jasne, czyli za wami. No ja natomiast doświadczenia nabrałem w nieco późniejszym wieku, bo mój pierwszy raz był w wieku osiemnastu lat. Wasz...
No,
Ja, ja też jestem jeszcze dziewicą, jeszcze nie miałam swojego pierwszego razu, tylko jeżeli chodzi o takie bliższe zbliżenia seksualne, e, to już miałam. Ale jeżeli chodzi o pierwszy raz, to nie miałam.
Okej, czyli, no nieważne, wiesz, nie będę sobie o tym rozmawiał, bo za młoda w sumie jesteś, ale o co chodzi? Bo to, no nie chcę taki człowiek rozmawiać jeszcze w sumie z dziećmi, wiesz, nie zrozum mnie źle, ale no masz piętnaście lat, nie?
Rozumiem.
No, natomiast ja mając lat osiemnaście miałem swój pierwszy raz właśnie z tą dziewczyną, kiedy była jeszcze chuda, nie gruba. I no szczerze powiedziawszy, ona zaczęła pod koniec związku narzekać, że, że no, że jej nie pasuje, że nie jestem wystarczająco dobry, nie spełniam jej wymagań po prostu. Więc ja też zacząłem sypiać z innymi dziewczynami za pieniądze, ale nie dlatego, że ją zdradzałem, tylko ja uważam, że mężczyzna nie zdradza kobiety, tylko szuka doświadczenia, żeby bardziej zadowalać własną dziewczynę.
tego zdania do końca nie jestem. W sensie, ja jestem ogólnie też bardzo body positive. W sensie, ja, dla mnie każde ciało jest piękne, więc w sumie jak ktoś coś jest gruby, to jest takie, nie jest powód może do zrywania, ale jeżeli narzekała, to serio było pewnie męczące, więc się w sumie nie dziwię. Ale, ale myślę, że to tak nie działa, że szuka się doświadczenia w innych kobietach, tylko można porozmawiać ze swoją i spytać jej, co ona lubi i wtedy się nabiera doświadczenia.
Właśnie.
Wiesz co, jakbyś chodziła głodna spać, to by zmieniła zdanie. Raz była sytuacja, ja pracowałem akurat, bo ja, ja jestem informatykiem i zamówiliśmy sobie McDonalda, trzy Big Maci. Dwa były dla niej, jeden dla mnie. Jak ja zszedłem po piętnastu minutach na dół, to kurwa trzech kanapek nie było. Ja musiałem głodny iść spać, a dowóz był do dwudziestej czwartej, a już było po dwudziestej czwartej, tak? Więc jeżeli miałabyś dziewczynę, która ci wpierdala trz- trzy Big Maci, no to uwierz mi, sorry, no chodzić głodnym spać to też nie jest jakieś rozwiązanie, tak? Tak samo szukać, szukać miejsca na łóżku też nie jest fajnie.
No tak. No w sumie tak. Ale to też jest w sumie wszystko do przegadania, do rozmowy, do zerwania na przykład, ale żeby tak zdradzać, to w sumie nie, nie popieram tego za bardzo.
Ale nie, ja nie robiłem tego dla siebie. Ja, ja zawsze sobie wyobrażałem, jak dotykałem dziewczyny takiej gładkiej, wiesz, takiej wysportowanej, to wyobrażałem sobie, że w tym momencie targam ją za fałdy. Wyobrażałem sobie moją dziewczynę. Ja to robiłem tylko po to, żeby nabrać doświadczenia dla niej, żeby ona była zadowolona.
Tak, ale moim zdaniem to nadal nie jest argument, bo jeżeli dziewczyna ci mówiła, że nie pasuje jej to, jak, jaki jesteś w łóżku, to powinien się po prostu jej zapytać, co lubi, bo tak naprawdę my sami siebie znamy najlepiej i doskonale wiemy, co my lubimy. Więc powinniśmy mieć taką poważną rozmowę i porozmawiać na ten temat szczerze.
No, no ale jak ja jej zapytałem, co ona lubi, to ona powiedziała mi, że lubi Big Maca, no. No, je- no jest to śmieszne, też tak uważam, mnie też to bawi.
Okej, to rozbawiło mnie.
Myślę, że liczyła na to, że podczas mm, przebywania razem w łóżku <laughs> będziesz ją karmił Big Maciem. <laughs> Może ją to podnieca, nie wiem.
Ej, bez kitu, nie zapytałem o to. Faktycznie, może, może, może tak to działa. A w ogóle ty, blondynka, też masz chłopaka?
Nie.
Ona ma dziewczynę.
A poważnie, czy, czy żartujecie? Okej. A jakbym na przykład teraz powiedział, że mam streama, to przeszkadzałoby wam to?
Nie.
Nie.
To dobrze, dlatego że jest- jesteście zabawne, ale bardzo pozytywne. W ogóle Dawid Jasper dał mi rajda, znacie Dawida Jaspera?
Tak.
To f- zajebiście, bardzo miły chłopak. Ostatnio Dawid, widziałem takiego shota, jak taka niemiła pani krzyczała, że lajki w dół dałeś, a dałeś w górę. Była wredną szmatą. Dzięki za rajda, jestem twoim fanem jakby co. Oglądam, oglądam raz na jakiś czas, jesteś zajebistą mordą. Dzięki za rajdzika, piąteczka, przyjacielu.
A gdzie streamujesz?
Na YouTubie.
Uuu, nieźle.
Uuu.
To możemy znaleźć.
Nie, <laughs> no właśnie.
Ale z racji takiej, że rozmowa była zabawna, to wykorzystam y, ją w celach promocyjnych.
Dobrze, a jak się nazywasz?
Y, takefun.
Jak?
Takefun. Takefun, napisałem.
A.
Hmm.
O, znalazłam.
No i fajnie, słodko. Możecie suba zostawić, nie mówię, że nie. Jak najbardziej, ja chętnie przygarnę.
<laughs> Dobra.
Bo ogólnie ja mam takie marzenie YouTube'owe, że chciałbym nabić y, sto dwadzieścia dziewięć tysięcy subskrypcji, brakuje mi jeszcze trzysta, więc y, jakbyście dały, byłoby w porządku.
Dobra.
Dobrze, nie ma problemu.
Ja już ci zasubskry- zas- zasubskrybowałam.
Zasubskrybowałam.
To jest bardzo trudne dla mnie słowo.
Dobra.
Szczególnie przez moją wadę wymowy, więc sorry.
A nie słychać, żebyś miała. No ale w każdym razie dziękuję, kocham cię i mam nadzieję, że jak trochę podrośniecie i będziecie singielkami, to będziecie pamiętały o mnie i się na Instagramie odezwiecie.
No pewnie.
Okej, to trzymajcie się, pa.
Dobra, to pa.